Jest z nami Kierdelewicz Władysław z Polskiego Związku Zapaśniczego. Proszę pana, proszę nam powiedzieć, bo nie ulega wątpliwości, tutaj w Lubawie ikoną lubawskich zapasów jest wicemistrz olimpijski Jacek Fafiński z Atlanty. Co się zmieniło w polskich zapasach od tamtego czasu do dzisiejszego dnia?
No to jest różnica pokoleniowa, także pamiętam tamte czasy, także mogę powiedzieć, że diametralnie jest teraz inna młodzież. Także sport zapaśniczy jest bardzo ciężkim sportem, także a młodzież wychowana na komputerach, różnego rodzaju nowinkach, także bardziej no, do ciężkiej pracy bardzo ciężko jest zmusić, także, a wiem tego z doświadczenia, z codziennej pracy z młodzieżą na treningach, także bardzo trudno jest zachęcić młodych ludzi do takiego dużego wysiłku, do sportu zapaśniczego.
Rozumiem, rozumiem. Rozumiem także, że zapewne nie jest pan tutaj po raz pierwszy w Lubawie. Jak pan ocenia organizację tutaj zawodów, tego typu zawodów? No, są to zawody międzynarodowe. Widzę tutaj ekipa z Litwy, z Rosji, dość silna obsada. Jak pan to ogólnie jako całokształt ocenia?
Od wielu lat Lubawa jest bardzo dobrym organizatorem, bo sędziowałem tutaj Ogólnopolską Olimpiadę Młodzieży. Byłem już bodajże to jest czwarty turniej, mój czwarty turniej na tej lidze szkolnej, także organizacja jest naprawdę bardzo dobra.
A jeszcze mam takie pytanie już dotyczące ogólnie polskich zapasów. Ja mówiąc o zapasach nasuwają mi się nazwiska Andrzej Wroński, Włodek Zawadzki czy Ryszard Wolny. Czy takich zapaśników możemy się doczekać? Jeżeli tak, to kiedy?
No to jest bardzo trudne pytanie, także kiedy, nie wiem.
Trudne pytania tylko zadaję.
Mamy kilku, ale kilku tylko, nie kilkunastu wybitnych juniorów. Mamy mistrza świata kadetów, także myślę, ale to są jednostki. Za Polskiego to było nastu czy dziesięciu, kilkudziesięciu zawodników, gdzie można by wybierać w każdej kategorii po dwóch, trzech.
Może.
Natomiast teraz to są jednostki, ja wiem, może trzech, czterech.
Jest z nami Piotr Mazur, trener i sędzia na co dzień. Dzisiaj, że tak powiem, pełni obowiązki tutaj walk, które odbywają się na matach, a żeby się odbywały fair play. Proszę mi powiedzieć, jak z pana punktu widzenia te walki wyglądają? Czy dużo pracy sędziowie tutaj dziś mają? Czy rzeczywiście takie walki toczą się fair play, że nie ma zbyt dużej ingerencji?
Znaczy, z mojego punktu widzenia można powiedzieć, walki są bardzo fair play. No, tak jak już tutaj od 2 lat bawimy się w tą Ligę Bałtycką, to z Henkiem Mężynkowskim, którą tutaj można powiedzieć rozszerzyliśmy o kilka makroregionów, bo tu chodzi pomorskie, warmińsko-mazurskie i podlaskie. I z roku na rok ten poziom jest coraz wyższy, o który właśnie nam chodzi, nie? W grupie właśnie młodzików. Mam nadzieję, że od następnego roku poszerzymy to o grupę jeszcze mini zapasów. I z mojej strony naprawdę walki są tutaj na wysokim poziomie.
No tak, powie mi pan, jako trener, rozumiem, że pańscy zawodnicy również tu są. Jeżeli tak, jaka liczna ekipa?
Tak, przywiozłem 3 zawodników, no ze względu akurat, można powiedzieć, tak, podwójnej roli, nie mogłem więcej przywieźć.
Podwójnej roli.
No i nałożyło się to, że oprócz tego mamy jeszcze inną imprezę w Krotoszynie, gdzie tam jest liga międzyszkolna i dlatego też to się nam tutaj nakłada, można powiedzieć. Dlatego jest to okrojony skład. No, mam nadzieję, że na drugi rok będzie to większa ekipa, bo już tutaj naprawdę te mini zapasy i w naszym, i w pozostałych makroregionach są bardzo popularne i to się bardzo nam tutaj rozwija.
No właśnie, Międzynarodowy Turniej Bałtycki, Liga Młodzików. Z samego tytułu można rzec, że dość prestiżowy turniej. Widzimy tutaj Litwinów, Rosjanie także walczą. Pod względem innych turniejów, typu Międzynarodowe Mistrzostwa Polski, Puchar Polski, na jakim, że tak powiem, szczeblu stawialibyśmy ten turniej pod względem rangi?
To znaczy się, no tutaj to stawiamy, można powiedzieć, pod Puchar Polski, bo No naprawdę tutaj zawodnicy, którzy tutaj wygrywają na Mistrzostwach Polski, które odbędą się właśnie w naszym makroregionie w Żukowie w terminie 11-13 listopada. Ci, którzy tutaj wygrywają ten turniej, myślę, że będą na Mistrzostwach Polski walczyć o medale. I nawet wygrają, myślę, te Mistrzostwa Polski.
Aha, czyli to jakiś na pewno sens ma. No cóż, to może, czy możemy już coś powiedzieć o wynikach pańskich zawodników na chwilę obecną?
No, w tej chwili akurat z tych trzech jeden jest brązowy, a dwójka będzie walczyć w finale.
Aha, czyli cały czas jeszcze w grze zawodnicy, że tak powiem. Serdecznie dziękuję za rozmowę i życzę powodzenia.